Moi drodzy, podobno ZUSJE wrzuciła nową nutę. Coś widziałem na Instagramie ogólnie, że tam coś tam śpiewała sobie, ale ogólnie nie słyszałem tej nuty, więc yy, puszczamy. OnlyFans, no oczywiście, że tak, kurde, OnlyFans musi być, że tak powiem, promowany tutaj. <laughs> Ej, w ogóle fajna korwetta, fajna, taka złota, zajebista korwetta. Nie pogardziłbym taką.
Welcome to the Crack House.
Wszystko, czego tylko dotknę. <laughs>
Serce bije mocniej, kiedy ciebie widzę. Nie sądziłam, że sama znajdę się na szczycie. To nieproste, nic nie boli tak jak życie. Głośno robi się, to dlatego czasem milczę.
Nie podoba mi się, bardzo mi się nie podoba ten początek. Okropnie. Śpiewane przez nos, taki... Nie podoba mi się tego typu muzyka ogólnie na sam początek, ale zobaczymy, może później będzie lepiej.
Dosyć słów, teraz tylko czyny i tak do mnie mów. Dosyć słów, teraz tylko
ZUSJE ma jakieś swoje takie dziwne zachowania, jakieś takie nieprzewidywalne. Ona niby jest kobieca, ale jakaś taka inna, nie? Jakaś taka ma swój świat w ogóle. I nie wiem, czy ona właśnie buduje kontrowersję na tym, żeby ludzie właśnie o tym gadali, że ale ona jest dziwna, a ona się tym karmi. Czy ona taka jest na co dzień, bo ja jej nie znam na co dzień, pomimo że jest z mojego miasta, nie?
czyny, póki starczy tchu.
I nie ma już butelki, co gubiła mnie jak zawsze. Kiedyś tylko mętlik, świat jest inny jak masz fazę.
To trochę jak nie, nie jej głos, nie? Jakiś taki dziwny.
Czasem czuję pręgi, kiedy na to wszystko patrzę. Tamte stare lęki to schowałam dawno w szafie.
Teraz sama, liczy się prawda. Muzyka dla duszy, która mnie stamtąd wyrwała. Teraz światła, tylko klatka. Już nie walczę z cieniem siedzącego we mnie diabła. Droga fura, dzika natura. Chcę dom w Hiszpanii, daleko w górach.
W ogóle nie mój typ muzyki, kurde, ja nie mogę tego słuchać praktycznie, nie? Wiadomo, no, ja mam prawo wyrażać swoją opinię i mi się to nie podoba, może się komuś to podobać, ale no, ona brzmi trochę jak Godlewska, nie? Jakby troszkę z Godlewskiej tutaj takie smęty, takie przez nos śpiewane i tak dalej, no.
Czarna róża wyrosła w bólach. Gdzieś mam trzy karty w pięciu walutach. Serce bije mocniej, kiedy ciebie widzę. Nie sądziłam, że sama znajdę się na szczycie.
Ciekawe, o kim ona śpiewa, nie? Serce mocniej bije, kiedy, kiedy, kiedy ciebie widzę.
To nieproste, nic nie boli tak jak życie. Głośno robi się, to dlatego czasem milczę. Dosyć słów, teraz tylko czyny i tak do mnie mów. Dosyć słów, teraz tylko czyny, póki starczy tchu. Płacę OnlyFans.
Ale rozmazany ten makijaż. Ej, makijaż, sorry, tatuaż. <laughs>
Teraz tylko czyny, póki starczy tchu.
O.
Nic nie można tutaj przeczytać, co to jest? Only... O... Co to kurwa, to jest chyba nawet nie... Onda? Nie wiem, co to jest. Coś tam, bo... Coś, nie wiem. You only live once może. <laughs> Nie, na pewno nie, ale okej.
Płać za OnlyFansa, jeśli chcesz zobaczyć
Ale nie, bo to były cztery słowa, przepraszam, z tym debilem.
zdjęcia. Możesz mnie oceniać, zbieram te pieniądze z neta. Każda nowa walka to na koncie nowe zera. Aferowa matka i wcielenie Lucyfera.
Nie wiem, zazdro, zazdroszczę, przepraszam, współczuję trochę ogólnie. Kurde, jakby to powiedzieć, żeby to nie brzmiało jakoś tako jak, jak, jako hejter, ale jako taki normalny, normalna wypowiedź. Ogólnie uważam, że jej zachowania są niecodziennością. Nie wiem, czy ona właśnie robi to specjalnie. Mi nie siadają takie, takie różne dziwne wzroki, jakaś taka mowa ciała, jakieś takie smęty. Tak, patrzcie, jak ona się zachowuje, tak troszkę dziwnie, nie? Ale nie przekreślam jej jako człowiek, tylko mi osobiście to nie siada, bo, bo mam inną wizję spojrzenia na kobietę. Wiecie, o co chodzi? Jakby ja patrzę na kobietę jako, jako taką, wiecie, elegancką, jako taką em, poukładaną, jako y, seksowną, a ona zachowuje się tak, jakby inny mental ma chyba niż polski, bo nie wiem, nie wiem, jak mam to określić, nie? Wiadomo, ja tutaj teraz mam oceniać muzykę, a, a nie nią, ale wiadomo, jak to jest z teledyskiem, to, to ja muszę jakoś też patrzeć na całokształt, nie? Ale no nie siada mi ani muzyka, ani jej zachowania ogólnie.
Płonie baka, możesz skakać, nie masz żadnej mocy i dlatego nic nie zdziałasz. Cała sala, wszystko dla
To mnie zniesmacza po prostu, wiecie, co chodzi? Jak to słucham, to, to czuję się zniesmaczony troszkę.
was.
Tak samo jak na przykład ktoś za dużo w piosenkach kurwami rzuca, szmatami, żeby ruchał wszystkich i w ogóle, i że ma full pieniędzy, to też mnie trochę tak odrzuca. Także no, o, tak właśnie mam to samo, nie?
Pod osłoną nocy to zaczynam właśnie latać. Droga fura, cieka natura. Chcę dom w Hiszpanii, daleko w górach. Czarna róża wyrosła w bólach. Gdzieś mam trzy karty w pięciu walutach. Serce bije mocniej, kiedy ciebie widzę. Nie sądziłam, że sama znajdę się na szczycie. To nieproste, nic nie boli tak jak życie. Głośno robi się, to dlatego czasem milczę. Dosyć słów, teraz tylko czyny i tak do mnie mów. Dosyć słów, teraz tylko czyny, póki starczy tchu.
Ja czuję jakby...
Czuję, że ja, nie będąc muzykiem, zrobiłbym lepszą piosenkę niż ona. I to tak totalnie poważnie, nie? Czuję, że dałbym radę przebić tą piosenkę. Po prostu zrobić coś zajebiste, zajebiście fajnego, nie? Ona, widzi, widzicie, nagrała teledysk, tako, jako taki, nie? Była w jakimś tym stroju kąpielowym, trochę potańczyła, dziwnie pomachała rękoma e, i nagrała, jak śpiewa przez nos, i to jeszcze taką nutę, która nie siada za bardzo. A ja osobiście sądzę, że mógłbym zrobić coś lepszego i to nie jakoś zajebiście wkładając w to całego siebie. No także ZUSJE raczej nie podbiła mojego serduszka tą piosenką, tutaj pół na pół widać. Yy, uważam osobiście, że jej piosenka chyba po rusku, tak, była, była lepsza, była ciekawsza. Yy, ona się nazywa Marshmallow, czekajcie.
Three to the two to the one like this.
Меня не колышет, куда ты идешь и зачем ты питаешь. В облаках не потусуйся, не твоя. Не надо говорить, что ты не хотел, ведь ты знал. Давай не будешь ты писать.
Uważam, że to jest lepsze niż, niż tamta piosenka. W stu jeden procentach. No. Pozdro, dwa na dziesięć.